Witam, dzień dobry. Taką zaległą paczkę jeszcze mam. Spalił mi się zasilacz do, do komputera i zamówiłem sobie zasilacz taki G A N sześćdziesiąt pięć watów. Akurat miałem sześćdziesięciowatowy do, do laptopa, więc jest o WOTOBE Power Delivery sześćdziesiąt pięć watów. Oczywiście tam są różne y, możliwości, różne konfiguracje tego y, zasilania, bo tam y, są chyba U S B C, zdaje się, co ja pamiętam, czy są trzy U S B C, czy jedno U S B A, jest jedno U S B typu A i dwa U S B typu C. I teraz na U S B typu A mamy zasilanie y, czterdzieści watów chyba, z tego co pamiętam. Na U S B C obydwu, jeśli pojedynczy w, pod, podpinamy urządzenie, odbiornik, to mamy sześćdziesiąt pięć watów max. Jeśli y, dwa U S B C podpinamy, to mamy na jednym dwadzieścia watów, na drugim czterdzieści watów, czyli jest sześćdziesiąt, już jest mniej. A jeśli podpinamy na U S B A i U S B C, to wtedy mamy na U S B A dwadzieścia watów i na U S B C dwadzieścia watów. A jeśli podpinamy wszystkie trzy, to chyba mamy po, tu mamy dziesięć watów czy piętnaście watów i tu mamy po dwadzieścia watów. Jakoś tak. Dokładny, dokładny opis jest tego w, na stronie producenta. Link będzie w, w opisie jak zwykle. Zaraz spróbujemy zrobić pomiar, czy, czy rzeczywiście te sześćdziesiąt pięć watów wyciąga i w ogóle ile wyciąga na U S B C. Niestety nie mam miernika, który obsługuje U S B C, więc będę musiał użyć przejściówki z U S B typu A na U S B C, żeby podłączyć miernik. A nie, w sumie zaraz. Myślałem, że tutaj jest trzy razy U S B C. Dobra, czyli mogę podłączyć bezpośrednio miernik do... Dobra, nie będę używał przejściówki, bo to zawsze jest zakłamanie wtedy jakieś. Kabelek mam też specjalny do stu watów, typu Kula, znaczy firmy Kula. Już chyba kiedyś go recenzowałem, znaczy robiłem rozpakowanie, bo ja nie recenzuję, tylko <laughs> robię rozpakowania, unboxingi. Co tu jeszcze mamy na tym pudełeczku? Czy jest coś ciekawego, danych technicznych? Tutaj jest strona na AliExpressie, na Amazonie. Jaki jest wataż dostępny, czyli sto dziesięć watów, dwieście czterdzieści watów.
Jakiś kod Q R pewnie jest, nie wiem do czego, do, do strony pewnie internetowej, bo to nie obsługuje żadnych aplikacji. A, i tutaj nie, nie ma tutaj y, tych y, wataży opisanych. Myślałem, że tutaj będą jakieś też ciekawe te konfiguracje, co, co mówiłem przed chwilą. Dobra, nieważne. Spróbujemy teraz podłączyć. Otworzę komputer i będziemy dalej działać. Dobra. Jednak będę musiał użyć przejściówki, bo żeby sprawdzić, czy ten U S B C działa, będę musiał go podłączyć do U S B C od ładowania w, w komputerze. Tu już coś się dzieje na tym. Kabelek jest podłączony do zasilacza, do gniazda U S B C typu pierwszego. Dobra, podłączony jest kabelek do gniazda U S B C. Odpalony jest, że on, że włączyliśmy na napięcie na ładowanie do gniazda U S B C. I co tutaj mamy? Co nam podaje? Nic nie podaje. Tak jakby w ogóle nie, nie działał. Nic nie ma, a jest wszystko połączane. Przełączę go do, bezpośrednio do ładowarki. Dobra, zrobimy inaczej. Ładować ładuję, bo y, ładnie tutaj się wyświetla na komputerze y, znaczek, że jest ładowanie i nawet nie było ostrzeżenia, że jest, y, że jest y, niedobra ładowarka, bo jak miałem z powerbanka, niby też powerbank sześćdziesięciopięciowatowy, a było ostrzeżenie, że jest zbyt słabe napięcie, yy, znaczy zasilanie, yy, amperaż ogólnie, yy, to tutaj czegoś takiego nie ma, czyli yy, ładowarka yy, działa yy, tak jak powinna, spełnia swoje zadanie, yy, ale bezpośrednio podłączony kabel U S B C do U S B C typu pierwszego, znaczy do gniazda pierwszego od ładowarki. Muszę znaleźć aplikację jakąś w takim razie, która tu by sprawdziła to, ile, ile osiąga watów albo voltów i, i amperów. To się wtedy policzy.
Te programy wszystkie, które są do pomiaru yy, napięcia i sprawdzania zasilaczy, to są lipne. Specjalnie zainstalowałem BlueStacka, yy, BlueStacks w wersji piątej do emulacji Androida. Sprawdzam na aplikacji Ampere i mimo że ładuje ten zasilacz, to tutaj cały czas jest napisane nie ładuje. Battery Charge, Battery Care też zainstalowałem wcześniej i, i też nie było, że ładuje, a tutaj cały czas jest, proszę, jest gniazdko podłączone i jest cały czas stan baterii. Przed chwilą odłączyłem ładowarkę, było sto procent, teraz zeszło do osiemdziesięciu kilku i znowu jest na dziewięćdziesięciu, więc ładuje cały czas, a, ale żadna aplikacja mi nie wskazuje. Jeśli, jeśli ktoś z Was ma taką apkę, która pokazuje wataż zasilacza, to proszę o komentarz. Sekcja komentarzy należy do Was. Pozdrawiam serdecznie. W każdym razie ładowarka działa i, i jest sprawna. Link do, do produktu jest w opisie, jak zawsze. Pozdrawiam, liczę na łapkę i narka.